W IVEL Electronics wierzymy, że technologia powinna wspierać to, co najważniejsze. Dlatego z dumą zamontowaliśmy system monitoringowy od Hikvision, który będzie chronić podopiecznych, jak i personel placówki.
To miejsce, w którym jesteśmy, jest domem dla 20 paru dzieciaków i tych potrzeb jest zawsze cała masa. Są takie potrzeby, które są priorytetowe. Dzięki firmie IVEL Electronics, która dała nam takie poczucie bezpieczeństwa, ponieważ zamontowała nam nowe wideodomofony, zamontowała nam zewnętrzny monitoring, który jest niezwykle istotny dla bezpieczeństwa funkcjonowania tej placówki. Zarówno ze strony bezpieczeństwa dzieci w niej przebywających, jak i personelu, który tutaj pracuje.
To rozwiązanie zapewnia nie tylko monitoring 24 godziny 7 dni w tygodniu, ale też realne poczucie bezpieczeństwa w codziennym życiu. Dla nas to coś więcej niż instalacja. To inwestycja w bezpieczną przyszłość dzieci.